No co? Przy... Zobacz. Przydarłam skórę. Bo ja chodziłam kiedyś w jakichś drogich butach. No też cię przecięłam.
Hmm. Okej.
Mm. To jest serio ta lalka brzydka?
Ej.
Żartowałam. Ja myślałam, że to jest inna lalka, ale to Elza, więc ją lubię.
No, dlatego.
Dotknij jej.
Um, ej, a czemu w tym lustrze nie ma odbicia?
<laughs>
Dobra, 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 wracamy.
Każdym nie ma odbicia.
Nie, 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 słońce, ja ci słońce, ja ci powiedziałem.
Oh my problem, yes, it's my problem.
Tak, ty mnie zawsze odganiałeś, to ja już, ja ci powiedziałem, proszę mi wyjść.
This is my problem.
Oh my problem, yes, it's my problem.
This is my problem. Ej, co się tam dzieje? Co się tam dzieje?
Co?
I tam widziałeś te pioruny?
Idź, idź. Oh my problem, yes, it's my problem.
Ale... Chodź. O, czołg.
A, dobra.